Joanna Kurowska to doskonale znana wszystkim aktorka, której genialne, komediowe role możemy podziwiać od wielu lat. Ostatnio postanowiła wziąć się za siebie i dziś wygląda lepiej niż kiedykolwiek. Co zmotywowało ją do takich zmian? Polsat w środowe wieczory pokazuje nowy serial Lulu. Joanna Kurowska gra w nim jedną z głównych ról. Kreuje postać złośliwej sąsiadki i rywalki Lucyny Makowskiej, w którą wciela się Anna Dereszowska. W rozmowie z Faktem Kurowska zdradza, dlaczego ostatnio zaczęła dbać o swoją formę. W nowym serialu Lulu bohaterka Joanny Kurowskiej to Elka, która mieszka w tym samym bloku co Lucyna Makowska i od lat piecze torty na zamówienie. Dlatego cukiernicza działalność Lulu koliduje z jej biznesem. W związku z tym zazdrosna sąsiadka postanawia sabotować jej zamówienia i utrudniać pracę. Poza tym Elka kokietuje mężczyzn. Ma swojego kochanka, dzielnicowego Witolda, Mirosław Kropielnicki, ale jednocześnie prowadzi gierki z ojcem Lulu, Zygmuntem, Marek Siudym. Elka raz zbliża się do niego, a innym razem złośliwie odrzuca. Z kolei Zygmunt podkochuje się w Elce, do której zaleca się w sposób bardzo niedojrzały, płatając jej różne figle, robiąc kawały i dokuczając. Promując serial Lulu, Joanna Kurowska udzieliła wywiadu dziennikarce Faktu, w którym między innymi opowiedziała, od czego zaczęła się jej metamorfoza, na jaką aktywność fizyczną postawiła, aby poprawić swoją kondycję na wiosnę oraz którą dietę preferuje. Wzięłam się za siebie, bo pewnego dnia zobaczyłam siebie na ekranie i widziałam starą, grubą babę. Stwierdziłam, że muszę schudnąć. Już udało mi się zrzucić dziesięć kilogramów i teraz jeszcze siedem i będę w takiej kondycji, w jakiej chcę być. Staram się lepiej odżywiać i uprawiam sport. Wyznaje odtwórczyni roli Elki z serialu Lulu.